Podczas tego finału też Marcinowi jedna z dziennikarek zadawała takie pytania jak o to, czy jest zakochany, czy ma dziewczynę. Czy według ciebie to są odpowiednie pytania do młodego chłopaka?
Myślę, że to zależy, szczególnie, że on jest... <laughs> No to był program, który był o śpiewaniu, więc może akurat w tym momencie po samej wygranej dla tak młodego chłopaka to jest takie dziwne, ale myślę, że to też jest ciekawe, bo młode osoby też się zakochują, my wszyscy pamiętamy pierwsze miłości, więc myślę, że to miało być bardziej tak, żeby zobaczyć go z drugiej strony, nie z tej strony scenicznej, tylko tej takiej bardziej osobistej, a tego wszyscy przecież jesteśmy ciekawi. Niezależnie od programu, niezależnie od gwiazdy, każdy jest ciekawy tego życia prywatnego, więc myślę, że to bardziej o to chodziło. No, tym bardziej, że wszyscy będą śledzić jego życie osobiste od dzisiaj, bo tak to jest. Ja mam nadzieję, że po prostu wszystko i dobrze będzie mu się układało zawodowo i jeśli chodzi o życie prywatne.
Ty masz, widzisz, takie zdanie pozytywne, a jego trener Dawid Kwiatkowski obruszył się tym pytaniem i wywołał awanturę tej dziennikarce, że ona nie powinna mu takich pytań stawiać właśnie po programie, po wygranej. Słusznie?
Ja myślę, że Dawid zawsze ma dobre intencje, szczególnie jeśli chodzi o kogoś z jego drużyny. On się bardzo zżył z Marcinem, opiekował się nim, tak naprawdę doprowadził go do wygranej, więc też jako prowadząca widziałam tą więź. Taka, to jest prawdziwa taka ludzka natura, która nagle się przebudza, żeby kogoś chronić, więc on po prostu chciał, żeby ten Marcinek został Marcinkiem dzieckiem, bo to jest tylko sekunda i czasami można kogoś bardzo skrzywdzić, więc myślę, że to były zupełnie dobre intencje i też się ceni waleczność, że ktoś potrafi tak kogoś objąć, powiedzieć nie, ja ciebie nie dam skrzywdzić, więc myślę, że tylko o to chodziło Dawidowi, którego uwielbiam i też obserwując jego w programie, jego relacje z wszystkimi uczestnikami, naprawdę miałam do niego wielki szacunek, znamy się długo już, ale jeszcze bardziej wzrósł mój szacunek co do jego osoby. Jestem pełna podziwu tego, jak młody człowiek może z taką dojrzałością podchodzić do młodych ludzi, którzy są na początku swoich karier. Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania przeambitni.pl i możecie subskrybować tutaj. Dokładnie tutaj. Tutaj się bardzo dużo dzieje, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy na przykład ze mną. Więc jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.